Cześć, witam Was bardzo serdecznie już w drugim poradniku odnośnie Minecrafta jeden zero. W pierwszym poradniku Wam mówiłem wszystko dokładnie o miksturach, jak je stworzyć, co nam dają, co dzięki nim zyskujemy. Ten poradnik będzie Wam pokazywał wszystko odnośnie czarowania, czyli jak stworzyć stół, co to jest czarowanie, jak zaczarować przedmiot, no i co dzięki temu będziemy mogli zyskać. Tak więc przejdźmy może już do samego, może zacznijmy od samych podstaw, czyli stwórzmy może najpierw stół do czarowania. Stół do czarowania tworzy się w następujący sposób. Dwa diamenty, cztery obsydiany plus książka. Powstaje enchantment table, czyli stół do czarowania. Ja już go nie będę tworzył ze względu na to, że po prostu jeden stół mam i tyle mi starczy. Ok, tak więc przejdźmy do tego enchantment table. Jak widzicie, mamy jedno miejsce do na przedmiot, a także z boku mamy trzy paski. Włóżmy tam przedmiot. Teraz dokładnie do góry pokazuje się Wam S G A, czyli Standard Galactic Alphabet. To jest alfabet, który pozwala Wam odczytać te paski po bokach. Znaczy te paski po bokach w ten enchantment, enchant. Na dole macie ciąg słów, ciąg kilkudziesięciu słów w sumie, które nie mają żadnego powiązania. I teraz zobaczycie, jak odszyfrujecie jakikolwiek, jakikolwiek z tych trzech pasków te słowa, no to te słowa będą znajdowały się w tych tutaj niechronologicznie uporządkowanych słowach. To jest, zazwyczaj mamy tutaj od trzech do pięciu słów, które nie mają ze sobą żadnego powiązania. Najgorsze jest też to, że nie ma to związku z tym, co dane, co dane słowa jak gdyby powiedzą nam, co, czym ulepszy nasz przedmiot. Czyli po prostu jak gdyby nie ma możliwości dowiedzenia się przed zaczarowaniem. Czyli po prostu jak gdyby czarujemy w ciemno. Następne. Jak tu widzicie, macie takie zielone liczby dwa, dwa, cztery. To jest punkty doświadczenia, jakie musimy zużyć, aby zaczarować dany przedmiot. Ja jestem na trybie kreatywnym, nie chciałem tworzyć specjalnie jakichś modów, żeby dać sobie dużą ilość doświadczenia, żebym mógł wam wszystko pokazywać. Po prostu musicie uwierzyć, uwierzyć mi na słowo, tak po prostu jest.
E, ok. Może przetłumaczmy sobie jakieś słowo. E, zacznijmy od tego pierwszego. Wam udowodnię, że to nie ma żadnego sensu. Może czasami sens jakiś ma, ale e, nie ma to powiązania i nie będziemy mogli rozszyfrować, e, co to jest. Pierwsze jest buźka, czyli L. E, potem jest L I, potem jest e, M, potem jest I, potem jest T, potem jest D. Limit D. No i znowu, aha, tu jeszcze jest E. Limited. Jak już trochę poczytacie, to będziecie mniej więcej zapamiętywali te wszystkie litery i będziecie mogli jak gdyby patrzeć, od razu rozszyfr-, rozszyfrowywać. Ja już troszkę kojarzę te litery, już troszkę rozszyfrowałem tych słów i mniej więcej wiem, jak to polega, na, na czym to polega. K, K L, K, potem znowu A, potem jest T, potem jest um, U. K L A A T U. Nie ma takiego słowa. Przynajmniej ja takiego nie znam. Chyba że źle przeczytałem, ale nie wydaje mi się. Według mnie dobrze. Następnie jest S. Potem jest T. Potem jest A. Potem jest L. Stale. Limited Klaatu Stale. Prawdopodobnie możecie odczytać te słowa z tego, z tych słów poniżej. Ok. Jak wyciągniemy przedmiot, położymy go jeszcze raz, pojawia się następne. Znowu i znowu. Nie sprawdzałem tego, czy jeżeli na przykład zapamiętamy wszystkie, nie wiem, zapiszemy na przykład wszystkie litery, ciąg liter, znaczy ciąg słów. Nie wiem, czy potem, jak następny raz będziemy klikać, czy to samo będzie przypisywało do, ty-, do tego samego zaczarowania. Czyli, nie wiem, na przykład będzie taki ciąg słów, raz zaczarujemy, potem będziemy chcieli inny przedmiot, yy, włożymy i znowu będzie ten, ten sam ciąg słów, czy tak samo nam zaczaruje. Tego jestem ciekaw. Tego nie sprawdziłem, no bo musiałbym naprawdę spędzać godzinami przed tym i cały czas patrzeć i szukać tego, czy akurat to samo e, mi się zaczaruje. Do tego jeszcze przy, przy okazji zdobywać doświadczenie, żebym mógł czarować. Zacznijmy od tego. E, ok. Jak zauważyliście, tutaj um, mogę zaczarować tylko wyłącznie do ósmego poziomu. Żeby można było czarować na wyższe poziomy, Trzeba przejść do takiego miejsca, gdzie są książki. Jak widzicie, e, musi być tutaj jedna kratka wolnego od Enchantment Table i tutaj postawić e, jak gdyby taką małą biblioteczkę. I teraz, jak widzicie, e, macie te litery e, z tego S G A, czyli Standard Galactic Alphabet, które właśnie e, schodzą się do książki Enchantment Table, czyli do tego stołu czarowania. Teraz tutaj, jak włożycie, jak widzicie, możemy czarować już przedmioty znacznie lepsze, ale też potrzebujemy więcej doświadczenia, aby móc zaczarować. Jak już widzicie, dwudziesty siódmy level, czterdziesty trzeci nawet. O, pierwszy raz taki wysoki level mi się tu pokazał. Myślałem, że można maksymalnie czterdzieści, ale już widzę, że jest czterdzieści trzy, także jest na pewno i więcej. Nie wiem, do jakiego poziomu może dojść, nie, nie doczytałem, nie było to nigdzie napisane. Jeśli wy wiecie, piszcie w komentarzach oczywiście, także możecie podzielić się wiedzą z innymi. Um, Okej. Co możemy czarować? Czarować możemy tak. Iron Sword, um, narzędzia T trzy, czyli kilof, łopata, o, czterdziesty czwarty, jak widzieliście, yy, i topór. I oczywiście uzbrojenie. Nie, niezależnie, czy to jest z złota, czy to jest z, z tego, z diamentu, czy z żelaza. Nie ma to różnicy. Czy, nie wiem, czy z drewna. Z tego co wiem, na pewno łuku nie można zaczarować. Nie wiem, co z resztą. E, Okej. Jesteśmy przy tym punkcie. E, może teraz wam powiem dokładnie, jakie, e, co możemy zyskać dzięki zaczarowaniu przedmiotom. E, właśnie w tym momencie e, widzicie e, taką kartkę, ściągnąłem z internetu, dokładnie z, z Wikicraft. E, I tam jest taka tabelka, która pokazuje wszystko, wszystkie jak gdyby ulepszenia, co możemy zyskać. Mamy jak gdyby takie trzy kategorie. Armor Enchantment, Weapon Enchantment and Tool Enchantment. Armor dotyczy uzbrojenia, weapon broni, tool, czyli dla narzędzi, czyli kilofa, łopaty i topora. Zacznijmy może od tego, od pierwszej kategorii, czyli Armor Enchantment. Jak widzicie, tu mamy Modified Enchantment Level, czyli um, poziomy, dzięki którym mamy, znaczy im wyższy poziom, tym mamy większy, le, znaczy tym lepsze ulepszenie. Czyli pierwszy poziom na przykład dla Protection mamy, e, pierwszy level to jest od jeden do dwudziestu jeden, drugi level już się zwiększa od siedemnastu do trzydziestu siedmiu, trzeci level od trzydziestu trzech do pięćdziesięciu trzech, czwarty level czterdzieści dziewięć do sześćdziesięciu dziewięciu. Przy na przykład Weapon mamy jeszcze piąty poziom na przykład e, i tutaj przy Sharpness sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt pięć. E, tak to się czyta. E, Czyli tak, mamy przy Armor Enchantment mamy um, siedem podkategorii. Pierwsza, um, pierwsza jest Protection, czyli jak gdyby ochrona przed obrażeniami. Druga to jest Fire Protection, czyli obrona przed ogniem, ochrona przed ogniem. Kolejne to jest Feather Fall, czyli jak gdyby um, zmniejszenie obrażeń od upadku. Tak bym to przetłumaczył. Kolejne to jest Blast Protection. Blast Protection. To jest odporność na podmuch na przykład od T N T. Na przykład mamy wybuch i żeby nie dostać, nie, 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 nie mieć jakichś tam wielkich obrażeń i nie zginąć, to można właśnie użyć tego Blast Protection, co będzie, co będzie zmniejszało jak gdyby obrażenia od T N T. Kolejne Projectile Protection to jest odporność od pocisków. Na przykład kiedy szkielety używają strzał, no to automatycznie kiedy nas uder-, znaczy kiedy nas ładują tymi strzałami, odporność, znaczy ta, ta kamizelka czy, czy jakaś czapka jak gdyby redukuje obrażenia i my, my stracimy dzięki temu mniej serduszek. Kolejny Respiration. To jest wydłużony czas oddychania pod wodą, czyli im wyższy level tego Respiration, czyli im wyższy level uzyskamy dzięki temu przedmiotowi, czyli temu zaczarowaniu, to możemy po prostu dłużej siedzieć pod wodą i nie tracić serduszek. Kolejny to jest Aqua Affinity, czyli z tego, co się doczytałem, co, co czytałem na internecie, to znaczy, że jest zwiększona nasza szybkość wydobycia bloków pod wodą. Przepraszam. To była ta pierwsza kategoria, to jest Armor Enchantment. Wiadomo, wraz ze wzrostem poziomu, czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, tym mamy większe, większą ochronę przed czymś, czy coś jest wydłużone. Drugie to jest Weapon Enchantment. Przy Weapon Enchantment mamy sześć podkategorii. Pierwsza to jest Sharpness. Jest tak gdyby mamy większe obrażenia do mobów, czyli więcej obrażeń zadajemy. Drugie to jest Smite. Mamy zwiększone obrażenia do szkieletów, zombie i zombie z Netheru. Kolejne to jest Bane of Arthropods, czyli mamy zwiększone obrażenia do pająków, pająków w jaskiniach i silverfish. To jest chyba jakiś nowy mob, który wszedł w tym, W tym patchu jeden zero. Kolejne to jest knockback. Tego dokładnie mm, nie potrafiłem zrozumieć. Tam było, że odrzut, znaczy knockback to jest w dosłownym znaczeniu odrzut, przetłumaczając na, na polski, ale rozumiejąc to na <coughs> przepraszam, rozumiejąc to na e, znaczy w kontekście Minecrafta, chodzi tutaj o to, że uderzamy moba i gracz wraca po uderzeniu, jak gdyby uderza i jak gdyby odskakuje od niego. Nie próbowałem tego, nie wiem, jak to dokładnie działa, e, także też nie potrafię tego dokładnie wytłumaczyć, ale z tego, co przeczytałem, to mniej więcej tak to wygląda. Kolejny to jest Fire Aspect, e, czyli kiedy zabijamy stwora jakiegoś, na przykład, nie wiem, świnię, krowę, cokolwiek, wyrzuca on mięso, ale już upieczone. Czyli jak gdyby on podpala tą, tą, ten, tego stwora i jak gdyby automatycznie piecze jego mięso. Kolejny to jest looting, e, czyli moby mogą wyrzucać większą, większą ilość rzeczy. Na przykład jak świnia na przykład wyrzuca dwa, dwa mięsa, to może na przykład wyrzucić trzy mięsa. Na tym to polega. E, no i to byłoby tyle, jeśli chodzi o um, tą drugu, drugą kategorię. E, trzecia kategoria to jest Tool Enchantment. W Tool Enchantment mamy e, cztery podkategorie. Pierwsza to jest Efficiency, czyli jak gdyby szybsze wydobycie. Drugie to jest Silk Touch, czyli dokładnie tłumacząc, to co, to, co wydobywamy, to to samo otrzymujemy, na przykład przy stone'ie. Kiedy na przykład wydobywamy kilofem stone'a, no to to samo będzie, to samo wydo, wydo, wydobędziemy, czyli nie cobblestone'a, a wydobędziemy stone'a. Tak działa właśnie ten czar. Kolejne to jest Unbreaking, czyli kiedy na przykład używamy jakiegoś kilofa, to zdarza się, że ten kilof nie zużywa się, czy na przykład jest przez pewien okres niezniszczalny. Kolejne to jest Fortune, czyli mamy większą możliwość wyrzucenia rzeczy. Na przykład kiedy niszczymy gravel, czyli um, żwir, um, wypada czasami z niego flint. I dzięki temu z tego gravela może wypaść więcej tego flinta, czyli większa szansa jest na wypadnięcie flinta, kiedy niszczymy gravel. Tak by wyglądała te wszystkie trzy tak by wyglądały te wszystkie trzy kategorie, co dają nam te, ta, ten, ten stół do czarowania.
No, najgorsze jest to, że po prostu czarujemy w ciemno. No, nie ma takiej możliwości, żeby jak gdyby połączyć te słowa, które tam były, do tego, co może nam dać. To są jak gdyby przypadkowe słowa. Przypadkowe słowa od trzech do pięciu. Tak z tego, co wyczytałem na, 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 na Wikicraft. A z tego, co wiem, to Wikicraft to jest bardzo sprawdzona strona, tak więc jeszcze nie spotkałem tam nigdy błędu. Więc nie sądzę, żeby pomylili się. No cóż, jeśli chodzi o czarowanie, będzie to już prawdopodobnie wszystko. Tutaj nie ma tutaj za wiele do mówienia, jeśli chodzi o czarowanie. No i myślę, że będziemy kończyli ten odcinek. To był drugi poradnik. Pierwszy był o miksturach. Zachęcam do obejrzenia. Za ten odcinek Wam dziękuję, że go obejrzeliście do końca. Powstanie na pewno jeszcze trzeci odcinek. Już mówiłem o tym w pierwszym odcinku, że powstanie odcinek, w którym będę mówił, jakie są różnice między pierwszym, znaczy przed, przed Minecraftem jeden zero, czyli jakie są różnice między Minecraftem jeden kropka osiem a Minecraftem jeden kropka zero. Także na pewno wyjdzie dodatkowy odcinek jeszcze, czyli dodatkowy poradnik, w którym wytłumaczę Wam, jakie są zmiany, co nowego, co nowego doszło. I też zachęcam Was do obejrzenia, wyczekujcie tego odcinka. I oczywiście pamiętajcie o komentowaniu, o ocenianiu i pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału. A dzisiaj to będzie już wszystko, tak więc dziękuję Wam za uwagę, życzę Wam miłego wieczoru, do zobaczenia, pa pa!